O, dzień dobry. <coughs> No, wkładam gówniaki dzisiaj. <coughs> Bo gówniana robota będzie. Będę wyrzucał obornik z hali, żeby tam było pusto, czysto, sucho. Śniegu napadało. Łubin zasiany. Wszystko szlak trafi. Aż trzeba zapalić. Coś tu się dzieje. MTZ-ek. Łyżkę ma założoną, ale tam to trzeba będzie krokodylem, bo tam suchy obornik. Zanim zacznę wyrzucać obornik, trzeba zrobić jedną rzecz, która składa się z kilku czynności. Nie mam rękawiczek, ale po rękawiczkach pewnie byłoby gorzej. Muszę odkryć, bo obornik będę wyrzucał w silos po kukurydzy. Muszę tą kukurydzę odkryć, co zostało tam, nie wiem, parę metrów z pryzmy. Trochę ją rozciągnąć i na to będę ładował obornik. A Ursus będzie przeszkadzał tutaj. Na to będę ładował obornik. A tą słomę muszę jeszcze złapać. Rozwalona belka jakaś taka do połowy, bo czymś... Uff, ślisko. O kurde. No, 1/3 silosu. Albo 1/4. To wszystko pójdzie w obornik. Ja tego nie rozciągnę nawet. Rozciągnę. Ciekawe, jak ja to rozciągnę, kurwa. Chuja rozciągnę. Trzeba będzie po prostu zdjąć folię i odtąd ładować obornik. A to będzie gniło. I niech sobie gnije, pójdzie pod rzepak. Razem z całym obornikiem ogólnie, który mam zostawiony. Jeszcze na stodole trzeba wyrzucić. Te siano idzie stąd niedługo. Nie wiem, czy się zmieszczę tutaj w ten silos z tym obornikiem, ale tam jest mało. To tutaj się zmieszczę. Jak nie, to tutaj ze stodoły będę wyrzucał. To najpierw to słomę muszę połapać, ale jeszcze najpierw muszę folię zdjąć, ale jeszcze najpierw odjadę Ursusem. Idę po akumulatory. <coughs> Tylko mi nie odpal teraz.
Ja pierdolę, nie naładowały się czy co? Nic z tego. Ja cierpię dole, no. O co to kurwa kaman? A miało być tak pięknie. Pierdolę, będę ciągnął. Nie chcesz po dobroci? Miałem ciągnąć jak Marcin z Case Puma Team. <clears throat> Samemu na dwa ciągniki i odpalić, ale <clears throat> sztywny hol to diabeł ogonem przykrył. Na linkę się boję. Dzwoniłem do ojca, czy nie będzie sztywny hol. Mówi, że nie wie, ale że przyjedzie mi pomoże odpalić. Mróz złapał jeszcze w nocy i kurde, te akumulatory może niedoładowane wzięły i nie zakręciły, no Boże kochany.
O, znowu bym się wypierdzielił. Dobra, traktory przygotowane. Czekam na ojca, pozrzucam opony za ten czas. Stąd. Ja pierdzielę. Sama przyjemność. Kurwa, nic go... O, o, o! O! Kurwa, co jest? Jebany, dymił, dymił i chuj. Kurde. Zapalił, a teraz zgasł. Nie wiem, czy odpali znowu. Może jak ciepły, to odpali, co?
Nie wiem, co to jest, ale jak zimny wspomaganie kierownicy coś nie bardzo działa. O. Filtry wymieniane, olej wymieniany. Pompa pewnie. Cholera wie. Ulep. Tak się pozastanawiałem i stwierdzam, że ja te obciążniki mogę sprzedać. 14 sztuk po 50 kg. Do Zetora oryginalne. Dałem za nie 5,5 tysiąca brutto. Odzyskałem VAT 1000 zł. No i za trójkę mogę oddać, taniej nie oddam. To wyjdzie 200 zł za obciążnik praktycznie. Jak mam taniej oddać, to niech stoją. Jak ktoś jeszcze potrzebuje, też mi niepotrzebna opona do MTZ-a, jak nówka. Ona była używana naprawdę bardzo mało. Jest to Voltyr, a tu jest 13,6. 13,6 na 38. To jest taka wąska z tych MTZ-owskich. To za nią dwie stówki, niech ktoś zabiera, jak komuś potrzebna. Talerzówka też do sprzedania, bo muszę kupić sobie większą. Tą nie będę. Ona dla mnie za mała, po cholerę mi tego, tak sobie pomyślałem, to stoi i to się przyda, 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 w końcu i tak się nigdy nie przyda, może komuś się przyda. Ona ma 2,20 <clears throat> szerokości. No to to mogę sprzedać, nie wiem, 2,5. Jak komuś pasuje. Talerze wymieniłem i praktycznie ich nie używałem. Nówki talerze są z przodu, a z tyłu są ok. Z przodu są nacinane, z tyłu okrągłe. I jeszcze coś wam pokażę od razu. Trzeba zrobić czystki trochę na tym gospodarstwie. To już przejdziemy, to się włączę. A nie, to tutaj jest ten agregat 5-metrowy, uprawowy.
Składany ręcznie na sprężynie, on się lekko składa, ale jednak wychodzić trzeba z ciągnika. Też będzie do sprzedania. Ze względu na sposób, jaki będę chciał uprawiać, nie będę go używał. Może bym go kiedyś użył kilka razy, ale na kilka razy ja go nie będę trzymał. Wałki, wszystko tutaj jest ok, się kręci. To jest tak, działa trochę lepiej jak brona ciężka, ale nie tak agresywnie jak sprężynówka. Ale bardzo fajną robotę robi, zobaczcie sobie na internecie. 5-metrowy. Nie wiem, tutaj coś trochę ponad 4 trzeba będzie krzyczeć za to. <clears throat> Beczka to zostaje. Owijarka zostaje, bo lucerna rośnie, łąki zresztą też są. Nie wiem, może wpadnę na pomysł, kosiarka oczywiście też zostaje. Ale mogę odsprzedać fajny, niemiecki, solidny sprężynówkę, agregat z wałkiem i z nabudowanym rozsiewaczem do poplonu. Tego też nie będę używał. Kupiłem, użyłem dwa razy i tak od tamtej pory stoi. On jest do gniazda zapalniczki podłączany. Ma sterownik, którym się otwiera i zamyka klapkę. To oczywiście wszystko działa. I potencjometr do obrotów tarczki. Jak się chce szerzej rzucać, to się po prostu zwiększa obroty tarczki i on szerzej rzuca, nie? Ale ja zawsze ustawiałem tak, żeby akurat na agregat i tutaj mi rozsiewał wprost przed wałek strunowy tutaj jest. To będzie do sprzedania, za to chcę. No to kosztowało mnie ponad 2000. Za to dałem też dwójkę. No to razem sprzedam za trójkę. Taki biznes. Ze względu na to, że używane. Sieczkarnia zostaje. Jednak kombajn zostaje. A kroje. Nieużywane praktycznie kroje do pługa obrotowego. To jest Akpila. Oryginał. Były wykręcone zaraz. Po prostu używałem bez. Na Allegro, tam na OLX-ie patrzyłem od 1500 do 800 zł. Ja chcę za to, za komplet 400, 200 zł za jeden. I ten agregat Waderstadta też mogę sprzedać, sprężynówkę, składany hydraulicznie, pół, znaczy to jest ciągany, nie? Tutaj się kółka składa i on jedzie na tych kołach, ma płozy takie i włókę regulowaną tutaj. Dodatkowo na sprężynie ona się tam ugina. Agresywność pracy tych zębów też jest regulowana tą dźwignią i je się rozkłada, one wchodzą głębiej, nie? To za to chcę trójkę. Prawie 5 metrów.
Prawie 5 metrów, ale niecałe, tam chyba 4,80, jak dobrze pamiętam, albo 4,5. To wszystko zostaje, ale jeszcze przyczepę samozbierającą chcę sprzedać. Sprawna oczywiście, w tamtym roku była używana, no stoi pod chmurą. Trzeba byłoby tylko przedsmarować. Na 100% jest wszystko sprawne. Sprawne oprócz tego, że linka się zerwała. No to tutaj trzeba byłoby tą linkę przeciągnąć nową po prostu. Ale podbierak, wszystko działa. Była używana do przewożenia słomy, zresztą jest filmik u mnie na tym, na kanale. Za to chcę 2,5. I więcej nic do sprzedania nie mam. Ale jak ktoś chce, to zapraszam. Przyczepa zostaje. Rozrzutnik, wszystkie przyczepy zostają. To jest taki wrak, ale tutaj sobie jeszcze siłowniki muszę powyciągać. Ta rama, koła, to mi się przyda. Na części stopka. Kiedyś coś może będę robił, to przyczepka też. Puszki zostają. Sieczkarnia, tak jak mówiłem. Jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. To wszystko można sprawdzić, że działa. Tylko jest jedna kwestia tutaj w tym agregacie. On ma wałek. Docisk wałka regulowany jest tutaj śrubą rzymską, nie taka jak do ciągnika, jak się podpina maszyny. Ona jest zdjęta, ja nie mam takiej śruby, nie dodaję po prostu. To taką śrubę trzeba będzie sobie samemu w własnym zakresie tutaj dosztukować. I rozkręcając śrubę, wałek się bardziej unosi i płycej ustalamy głębokość po prostu pracy, nie? Nie będę tego używał, to na cholerę ma mi to stać, zobaczcie, zarośnięte. Dobra. Ściągam. Ursus ładuje się akumulatory znowu. Dzisiaj przywiozę jeszcze keszera i go umyję. A ja odkrywam pryzmę. Dalej ściągam folię. Niech to gnije tutaj. Zaraz tą słomę trzeba będzie zgarnąć tam już przed tą kukurydzę, zarzucić gnojem. I to wszystko pójdzie na pola. Trzeba jakoś to ściągnąć teraz. Zaraz wezmę łyżkę i MTZ-a. Oj, łyżkę. Krokodyla. A może tak pójdzie?
Poszło. A, mam jeszcze do sprzedania pełen Mauser melasy. On kosztował ponad 1000 zł plus 250 Mauser. Za 1000 mogę odstąpić, jak ma stać. Jak ktoś używa. No i laweta. Ona ma 1200, zdaje się, ładowności. 4,2 metra na 2,5. I ubezpieczenie, przegląd tam do września. Najazdy, borty 4,5 tysiąca za ją chcę. Bezwzględnych złotówek. <coughs> O, i kiszonka kurwa poszła w chuja i wysłodki. Ale nie ma co płakać tam rozlanym mlekiem. Tutaj tak gniło. Ale tutaj jest dobre. Po opony ktoś tam pisał, przyjedzie do mnie w sobotę, zdaje się. Załadujemy. Już będzie trochę lepiej. No dobra, trzeba w MTZ zakładać łyżkę i tą słomę zbierać. Zgarniam to słomę, ale kurwa na ten. Na łyżkę nie chce mi się przekładać 50 tysięcy razy, bo będę jeszcze tutaj plac sprzątał. Zgarniam trochę te błoto też w ten silos od razu. Chociaż to kurde nie jest mało wcale. Dobra, to zrobię inaczej. Najpierw zgarnę plac, a potem założę krokodyla i to siano pościągam całe.
A tak wygląda odkryta pryzma. Ładnie przezimowało. Bez żadnych strat, oprócz to, co tutaj z przodu, tak jak mówiłem, że będzie trzeba odrzucić. I dalej jest już ładna, pachnąca, fajna. Szkoda, że nie do skarmienia. Naprawdę wartościowa pasza. Idę odpalać Władka. Myślicie, że Władzio odpali po takim czasie? Chuj, odpali. Dziękuję. Do widzenia. Śruty tyle zostało, ale już jedzie ktoś po nią z gęsi. Zaraz będzie busem. Pewnie załadujemy wszystko. Także tego. Tutaj pozgarniałem ile mogłem, tak żeby już widać beton przynajmniej, a resztę zrobią robotę kwaśne deszcze i śmierdzącym jajkiem wiatry, kurwa. Tutaj jeszcze może trochę odgarnę, podgarnę tą słomę, te oponki poprzerzucam. Ach, kurde, ja nie wiem, kiedy ja ten obornik wybiorę. Zaraz będziemy busa ładować jeszcze. Byli właśnie u mnie chłopaki z gęsi. Zabiorą całą tą śrutę moją już za jakieś 2-3 godziny przyjadą. A to jest, dali mi taką broszurę, żebym tutaj pokazał, bo w tej okolicy, w Gęsi, przyjedzie właśnie ten zestaw, konkretnie to jest ulotka tego usługodawcy, czyli Mzuri. Tutaj macie numer telefonu, pod który można się kontaktować. Imię, nazwisko, numer telefonu. I ten zestaw przyjedzie od poniedziałku siać w strip-tillu zestawem Mzuri z Claasem. Jak ktoś jest zainteresowany, spróbować. Co do ceny nie wiem, można zadzwonić i się dowiedzieć, ale wiem, że Konkurencyjne ceny. To jest cała broszura tej firmy. Są zdjęcia tego zestawu podczas pracy. To jest 3-metrowy, widzę, zestawik. Także jak ktoś jest zainteresowany siewem, można się tam zgłosić na próbę, czy ktoś ma jakieś kłopoty ze swoim sprzętem, albo ktoś zawsze chciał spróbować tego striptilla. Mówi, że szkoda, że <clears throat> posiałem już swoje, bo byśmy zrobili u mnie. Ale ja już mam pozasiewane. Teraz idę zmienić jeszcze w MTZ-cie. Znaczy już łyżkę zdjąłem. Byłem w trakcie nakładania krokodyla. I tą słomę, o taką belkę rozwaloną ostatnią, co została, wrzucę tutaj w silos, tak jakby do przerobienia na kompost. Pada mi bateria. A tyle zostało, bo tutaj jeden facet zabrał połowę i połowę chłopaki zabiorą. Muszę przekręcić zęba, bo się poluzował i skrzywił. No i idę sam na obiad coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj tylko na śniadanku jestem. Dobra, śnieg się rozpadał, piździ lodem. Idę zjeść obiad, bo żona mi pisała, że gotowy. I kończę na dzisiaj nagrywanie raczej. Nic nie będę dodawał. Chłopaki jeszcze tylko przyjadą, załadujemy tą śrutę i więcej się raczej nic nie będzie działo dzisiaj. Także żegnam się z wami, trzymajcie się. Niech plon będzie z nami, nie? Hej.